Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj krzyżówkowy zawrót głowy. <laughs> Cztery krzyżóweczki zakupiłem. Każda z innej kolektury. Taka rywalizacja kolektur w moim mieście. Mamy cztery kolektury Lotto, takie normalne Lotto. I zakupiłem sobie krzyżówki każdej po jednej. I mam tutaj oznaczone. Pierwsza kolektura, druga, trzecia i czwarta. Czwarta to jest moja kolektura, akurat co chodzę, a te trzy są z innych kolektur. I mamy tak, z numerem 24, z 18, w pierwszej kolekturze numer 24, w drugiej 18, w trzeciej 8 i w mojej 16. Tak akurat wyszło. Chciałem, żeby było, pierwszą kupiłem 24, ale w drugiej nie było, akurat 24 numer, więc mówię, a będą różne numery. No i co, to zaczynamy od jedynki. Pierwszy raz tam byłem w tej kolekturze i zobaczymy, czy jest szczęśliwa, czy nie. Jeszcze nigdy tam nie kupywałem zdrapeczek. No i zobaczymy, czy coś tu się uda wydrapać. Na razie tu jest, o, w drugiej mam Agat i Jar 2. I to jest poza tym tyle. W bonusie brakuje OL. To zaczynamy. Trochę się nadrapałem, przez to tak dłużej trwa. Byłem dzisiaj odebrać jeszcze dowód osobisty, bo mi się skończył. Musiałem zmienić. I dzisiaj miałem do odebrania. No i tak po drodze sobie wstąpiłem do tych kolektur. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś odmiennego. Bo wciąż jedna i ta sama kolektura. <clears throat> A tak, zobaczymy. <clears throat> O, Linder, co tu? Y. Literka Y. Y. No na razie tu się nic nie dochodzi, a już zostały dwie tylko, więc tak 50-50 można powiedzieć. Otworzyło się słowo irygacja. I co my tu mamy? Literkę S. Bonusa już nie będzie. Mamy S.
I powstało słowo ustawa, ale to jest pierwsze. Także nic, nie ma więcej. S. Szukamy tego S. No i koniec. A czy tutaj jest jakieś S? No jest, ale to nic nam nie utwarza tego trzeciego. I literka P. Chyba będzie przerżnięta. Chyba że coś pominąłem, a może tak być, bo <clears throat> tyle drapania, że mamy Puck, <clears throat> czyli drugie. No tak, czyli tu będzie przegrana razy 2, 10. Tak, BO, czyli pierwsza kolektura, co byłem u niej pierwszy raz. <clears throat> Jedynka, no niestety przerżnięta. To lecimy z numerem 2. Druga kolektura. Kiedyś tam kupywałem, ale też rzadko bardzo. No zobaczymy. S. S. Tu mamy Noe, jedno słowo. I to by było na tyle. S. 4 dyszki wydałem. Czy coś odzyskam? Jest syn. No to jest też pierwsze. S. I mamy, gdzie mamy S? Szukamy S. S, dobra. No to lecimy dalej. W bonusie Berlin mamy A. Czy to A coś tu da? No na razie nic. O. No nic nie przyniosło. Tutaj przyniosło drugie. San, syn, san. No to jest jakaś nadzieja, że może trzecie padnie.
Wszędzie brakuje jednej, jednej, jedynej. Tak to wygląda. Ale tu jest szansa. J, G. No. Zobaczymy. Osa. To jest pierwsze słowo chyba, które tu powstało. No tak. No dobrze, no to lecimy dalej. Literka B. Berlin, ale już tak nic nie będzie. B. Szukamy B. Tu się skończyło. No nie ma. Tu mamy B. Buda, drugie. No i czy padnie, czy nie padnie? Literka I. No, L zabrakło w Berlinie. No, te G właśnie. Właśnie to G. Wszystko tu. Niestety. No to chyba będzie też kiszka. L, I, G, K, L. No niestety. Razy 2, 30, E, J, czyli druga też przegrana. Zostały dwie. Z numerem trzecim. Trzecia kolektura Lotto w moim mieście. No i co? Lecimy zobaczyć, co tu się wydarzy. H. H, H będzie. W pierwszej nie ma H. W drugiej jest tutaj i tutaj. A w trzeciej na końcu. I tyle. No dobra. Jeszcze trzy zostały. K. K. Tu mamy K, ale nic nie daje. Powiem, że no trudno jest trafić. No wiadomo, trzeba mieć szczęście, żeby wybrać akurat tą. Tu jeszcze H było. Co ma być, nie? Już mi się tu dwoją i troją te K, nie? No, żebym znowu nie drapał coś innego. K. Tu jeszcze jest. Ale nic nie przybyło. I zostały dwie.
M, czyli już też nie będzie bonusa. M jest tylko jedno. Nic nie przybywa. <clears throat> Tu się utworzyła rama, ale to pierwsze. No i tyle z tego. I ostatnia U. No, czyli będzie kiszka też. Udo. I to by było na tyle. Kuryle. No chyba trzy słowa. Kuryle, toreador, jada. No to jest, chociaż 10 złotych. Zaraz sprawdzimy. Może się sypłem. Razy 1, 20. Gdzie te literki jest B? Pierwsze jest B. Czyli 10 złotych jest. W trzeciej kolekturze mamy dyszkę. Mamy kuryle, toreador, jada. No dobra, jest jedna wygrana, nie będzie zera. <clears throat> No i teraz moja kolektura, z której to zawsze biorę zdrapeczki C. Czy będzie tylko dyszka, czy coś tu doleci? C. C. Bo akurat nie ma. Literka M. Czy mamy M? No mamy. Dzisiaj zaczyna Karol treningi. No, będzie trzeba chodzić. M. M, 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 M. Rampa. No tutaj alfy nie ma, bo F nie było, ale myślałem, że to jest E i zdrapałem. Są dwa słowa, Boa i Azja. Alfa jest tutaj, nie ma F po prostu, chyba że padnie.
U. Bo to brakuje T. Ciekawe. Już dawno nie miałem bonusa właśnie. U, tu nic nie doszło. Tutaj raczej też nic nie dojdzie. A tutaj trzecie by mogło dojść, ale by musiało być F. F albo dawać T. Ajdź, a dali D. Opad. No niestety, ale będzie kiszka. No. No niestety będzie też pusta. Same pustaki dzisiaj wybrałem praktycznie. I co? No pewnie, że będzie puste. U, J. No trudno. Takie to są, ale zrobiłem sobie obchód kolektur. Wygrała kolekturę z numerem 3. Reszta kolektur przegrała z numerem 8. Za numer 8 tak coś tutaj mi się przewija. Wczoraj w ósemce stówka w mega krzyżówce. Dzisiaj zwrocik w ósemce, reszta przegrana. Czyli wygrała kolektura na ulicy Kolejowej. No właśnie stamtąd miałem też tą stówkę wczorajszą. Czyli tam ta szczęśliwsza. Będę musiał tam podlecieć jutro i może jakąś mega krzyżówkę, ale nie wiem, zobaczymy. No dobra, także 40 zł wydane, 10 zł wygrane, tylko wygrała jedna z numerem 8. Trzy kolektury przerżnęły z kretesem, moja jak zwykle też. <laughs> No i co? Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Widzimy się jutro. Środa, środa, tak. A w czwartek lecimy nad jeziorko. Karol nie będzie miał treningów, będzie ciepło, można przelecieć. A w sobotę na Bułgarską w Poznaniu na mecz z Lechią Gdańsk. Pozdrawiam Magdę z Gdańska, Alicję w Krainie Zakupów. No ale wybacz, ale musicie to przegrać. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do następnego. Cześć!